Niby shop, ale siema. SiemaShop, czyli sklepik Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i przepiękne, przefantastyczne gadżety, między innymi trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Idziemy na zakupy. Yeah! Co najszybciej wam schodzi?
Softshelle oraz e, trampki. Bardzo fajnie też schodzą nam poduszki, koszulki, e, biżuteria, e, parasole. Tak właśnie mówię, że softshelle, tak, bo są naprawdę są bardzo fajne, kolorowe.
Za czym kolejka ta stoi?
E, Do ostatniej paróweczki hrabiego Barykenta.
A pan konkretnie po co?
E, Po koszulkę damską sztuk dwa.
To już pan wie, nawet konkretnie jaką?
E, Tak, rozmiar oczywiście idealny, nie za duży.
Już jakiś wybrany, ulubiony gadżet?
Tak, właśnie idę po kubek i na pewno kurtkę softshellową.
Piękna jest.
Tak, właśnie widziałam, że jest cudowna, więc dlatego lecę.
I co, jak trampeczki?
Super.
Gdzie będziesz w nich chodziła?
W szkole.
Powiem wam, że z takim pięknym parasolem to bym chciał, żeby cały czas padało, bo aż szkoda, żeby go trzymać cały czas w środku.
Zgadza się, zgadza się, jest naprawdę mega fajny, mega kolorowy. Pasuje do softshella.